Cześć, witajcie na kanale Ej, kto ma asystę, ja nazywam się Bartek. Dzisiaj przegląd pola, czyli podsumowanie kolejki numer dwadzieścia sześć. Co prawda ona jeszcze się nie skończyła, bo przed nami do rozegrania cztery mecze, ale mimo wszystko zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczycie także mój draft na kolejkę dwudziestą siódmą bez free hita oraz potencjalny free hit, który mógłbym zagrać, ale prawdopodobnie się to nie zdarzy. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, proszę zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i uderz dzwonek, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowymi filmikami właśnie na tym kanale. Zaczynamy. sześćdziesiąt osiem punktów na tą chwilę, tak jak wspomniałem wcześniej, do rozegrania zostały jeszcze cztery mecze, mam kilku zawodników, ale zaraz zobaczycie jakich. sześćdziesiąt osiem punktów, minus osiem za hity, w totalu tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem, ranking troszeczkę w górę, dwanaście i pół ka, wartość składu sto pięć i dwie dziesiąte miliona i w banku cztery dziesiąte miliona zostało. Trzy transfery, jakie zrobiłem przed tą kolejką, to Semedo za Danka, McNeil za Jotę i Kane za Maupay. Także jak widzicie, te transfery się zwróciły. Przejdźmy zatem do składu. W bramce Ramsdale, jeden mecz został do rozegrania z Wolverhampton. Niefortunne stracone czyste konto w meczu z Brentford w ostatnich minutach. Trudno, jakoś trzeba żyć. Inni mieli gorzej, inni mieli, po-, inni mieli podwojoną, e, defensywę Arsenalu, także tu wcale nie wyszło tak źle. Trent zero punktów, całkowicie mnie nie boli, bo jeśli u mnie Trent nie zagrał, tu u nikogo innego nie zagrał, a prawdopodobnie wszyscy go mamy. Laporte jeden punkt. E, fatalny mecz City z Tottenhamem, albo na odwrót, fantastyczny mecz Tottenhamu z City. Nie boli mnie aż tak bardzo, bo jak sami widzicie na dole jest tam pewien gentleman, który dał mi trzynaście punktów. Trzeci w obronie to Ben Mee, sześć punktów, czyste konto z Brighton, super i jeden mecz dzisiaj z Tottenhamem do rozegrania. McNeil jako pierwszy w pomocy oczywiście, bez bramki, bez asysty. Dobry mecz zagrał McNeil z Brighton, strzelił nawet bramkę bodajże ze spalonego, trudno, trochę pecha. O Bowenie nie ma co dyskutować, ale o Fernandesie jest. dwanaście punktów, dwa punkty bonusowe, bramka i asysta. E, Nie wiem, czy do końca chciał podawać do Elangi w tej ostatniej minucie, czy sam nie próbował raczej przedryblować obrońcy i strzelić bramki. Wyszło jak wyszło, summa summarum dwanaście punktów. Ramsey dwa punkty, to był kolejny słaby mecz Aston Villi. Dużo się mówiło na początku, że Gerrard fajny trener, że Aston Villa lepiej wygląda, ale czy tak naprawdę jest? Nie wiem, zastanówmy się chwilę. Początek oczywiście tam kilka wygranych, później przyszedł Coutinho, to mówiło się o Coutinho, nie za bardzo się mówiło o Aston Villi, ale tych wyników tak naprawdę nie. I do końca nie wiem, czy ten Gerrard sprawi, że Aston Villa zacznie znowu wygrywać, znowu zacznie strzelać bramki. Salah na kapitanie, nie na triple kapitanie, niestety, dlatego bardzo obawiam się o dzisiejszy mecz.
Najlepiej jakby dostał resta. Już jakieś tam pogłoski na Twitterze chodziły, chociaż nie za bardzo chce mi się w to wierzyć. Trzeba oglądnąć albo w ogóle nie oglądać tego meczu i dopiero otworzyć wynik na samym końcu, chociaż wiem, że będzie bardzo ciężko. Z kolei w napadzie Broja, dwa punkty, znowu miał okazję, ten jego expected goals rośnie z meczu na mecz, także spodziewam się, że wkrótce on odpali i dostarczy tych punktów, a może nawet na podwójnej kolejce, kto wie. I gwiazda tego zespołu, Harry Kane, w końcu się odblokował. Jeśli oglądaliście, jeśli byliście na deadline streamie pierwszym tak naprawdę moim, to widzieliście, że zastanawiam się, czy Kane, czy, czy Salah na tym triple kapitanie. Ostatecznie poszedłem w bench boosta. Trochę żałuję, zaraz zobaczycie dlaczego, ale tak jak mówiliśmy o tym Kane'ie, te jego statystyki expected były bardzo wysokie do tego, co osiągał, więc te bramki musiały przyjść, przyszły w meczu z City, a na dodatek dzisiaj jeszcze mecz z Burnley. Jeśli chodzi o bench boosta, słuchajcie, Sanchez, Edouard, Shaw, Semedo, łącznie sześć punktów. Bardzo kiepski bench boost, nie wiem, co by musiało się stać, żeby tego bench boosta trochę uratować. Znaczy ja wiem dokładnie, co by musiało się stać, czyli Edouard z bramkami, Semedo z czystym kontem i bramkami, chociaż widzę, że raczej będzie to niemożliwe. Ale nadzieja umiera ostatnia, dlatego trzymam mocno kciuki za Edouarda i za Semedo. Ok, przejdźmy zatem do mojego draftu na dwudziestą siódmą kolejkę. Mam jedenastu zawodników grających plus jedna osoba jeszcze jest na ławce. W bramce Sanchez, Shaw, Laporte, Mee, Semedo, w pomocy McNeil, Bowen, Fernandez, Ramsey, w ataku Broja i Kane. Nie wygląda to tragicznie, dlatego postanowiłem nie grać free hita. Tak naprawdę wszystkie moje transfery były pod to, żeby nie zagrać tego free hita w dwudziestej siódmej, ale jak patrzę na te składy na Twitterach, ludzi zastanawiających się, kogo wziąć na free hicie, to trochę jest mi Jest mi źle i jestem zazdrosny. Nie ma, nie będę, nie będę okłamywał tutaj nikogo, jestem zazdrosny. Zastanawiam się, czy w ostatniej sekundzie tego free hita nie zagrać. Dobrze by było nie zagrać i po prostu przetrwać tą kolejkę i ruszyć z dwoma darmowymi transferami w kolejce numer dwadzieścia osiem. Na ławce jest Edward. To może się zmienić. Zobaczymy dzisiejszy mecz, czy w ogóle wyjdzie w pierwszym, czy dostanie jakieś minuty, czy coś odda z przodu. Jeśli chodzi o wybór kapitana, to jeszcze się nie zdecydowałem. Jutro prawdopodobnie na kanale pojawi się odcinek kapitańskiego tanga. Tam kilka propozycji przygotuję. Tam bardziej będę analizował statystyki i, i formę poszczególnych zawodników. Na pierwszy rzut wydaje mi się, że Kane będzie odpowiednim kapitanem, ale Fernandez też nie jest wcale głupią opcją, czy Ben Mee, czy nawet McNeil, którzy mają dwa mecze. Jeśli w końcu zagrałbym tego free hita, to mój skład wyglądałby następująco. W bramce Nick Pope, podwójna kolejka, Crystal Palace na wyjeździe, Leicester u siebie.
Nie za dobre mecze na utrzymanie czystego konta, ale patrząc pod uwagę, że ma dwa mecze i, i Leicester, i Crystal Palace, myślę, że jest szansa nawet bez czystego konta na minimum sześć punktów i tego się trzymajmy. W obronie Ben Mee, oczywiście może być Tarkowski, jeśli wyjdą mu te negatywne testy na COVID, czy też inny obrońca Burnley. Do tego dokładam Laporta i Livramento, który gra z Norwich. Norwich co prawda jest w niezłej formie, nawet Liverpoolowi potrafiło strzelić bramki, ale mimo wszystko Livramento nie dość, że gra w solidnej drużynie, która gra dobrze w obronie, to jeszcze może dać coś z przodu, tak właśnie jak ostatnio. W pomocy De Bruyne, Maddison, McNeil, Son. Myślę, że jest to optymalny wybór, mam na myśli Sona. Tutaj jest oczywiście McNeil, ja dalej w niego wierzę, dlatego dalej bym go miał na swoim free hicie. Maddison, który wraca po kontuzji i gra z Burnley na wyjeździe. Leicester może nie jest mistrzem w utrzymywaniu czystych kont, ale tak naprawdę w ofensywie dobrze sobie radzi, czego dowodem może być dobry mecz ofensywny w meczu z Wolverhampton. I na samym końcu De Bruyne. Miałem do wyboru kilku zawodników City, ale myślę, że to De Bruyne jest tym pewniakiem do gry, że nie podlega żadnej rotacji, tym bardziej, że mecze ze Sportingiem, że mecz rewanżowy ze Sportingiem to będzie czysta formalność. I w ataku Kane, Ronaldo i Broja. Pewnie się zastanawiacie, czemu tu akurat jest Ronaldo. Ronaldo jest, słuchajcie, dlatego, że po pierwsze grają z Watford u siebie, Cavani jest dalej niegotowy do gry, a statystyki expected Ronaldo są naprawdę wysokie. Można, mo-, można mówić o nim dużo rzeczy, że jest irytujący i tak dalej, ale słuchajcie, to dalej jest Ronaldo, to dalej jest maszyna do strzelania bramek i te bramki przyjdą. Na początku filmu wspominałem, że Weghorst na pewno znalazłby się na moim freehicie. Oczywiście znalazłby się, jeśli będzie zdrowy. Dlatego chciałbym zobaczyć dzisiejsze spotkanie z Tottenhamem, czy wyjdzie i zagra dziewięćdziesiąt minut. Jeśli tak by się stało, zamieniłbym McNeila i Ronaldo na Sancho i właśnie Weghorsta. Jeśli by mi starczyło pieniędzy, to może zastanowiłbym się nad Fernandesem, ale Sancho w obecnej formie też wydaje się być fajnym wyborem. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zostawcie coś po sobie, suba, e, łapkę w górę lub uderzcie w dzwonek. Jutro spotykamy się w odcinku Kapitańskie Tango, gdzie porozmawiamy sobie o wyborach na kapitana. Popatrzymy w statystyki, popatrzymy też na bieżącą formę. Mi nie pozostaje dzisiaj nic innego jak kibicować Leeds, żeby utrzymało czyste konto. Jeśli się nie uda i Salah narobi tych punktów, jest jeszcze dużo kolejek, żeby odrobić te punkty. Trzymajcie się, cześć!